Uuu. Idziemy tam. Jak widać, tutaj mamy zdjęcia. Ale to wygląda creepy. Jesteś w domu, gdzie jeszcze w dwa tysiące ósmym ktoś mieszkał. A teraz nie mieszka nikt. Albo mieszka ktoś inny. Witajcie na kolejnej eksploracji. Jestem Jacob Urbex. Znajdujemy się koło stodoły z opuszczonego domu. Nie wiem, czego mogę się spodziewać. Ale tu jest jakiś alkohol już. Pełno krzaczorów. Pełno pajęczyn mam na sobie. Tutaj jest jakiś choćby chlewik. <laughs> Nie no, świnie tu trzymali. <laughs> Być może. A tu już znajdujemy się w domu. I jak widać, tu jest jakaś szafa, dwie szafy. Jakieś gazety czy coś. Obczajmy to zaraz. Ubrania wiszą. Jakaś torebka. I piwnica, tylko tak średnio z wejściem, ponieważ chociaż spróbujemy wejść. Dom znajduje się przy ulicy, musiałem wejść jakoś od tyłu, pełno krzeczorów było. Tutaj jest przełącznik, tu coś pisze. <laughs> Kredyt jakiś. sześćdziesiąt tysięcy złotych. To miejsce prób- chciałem zwiedzić już dawno, ale coś nie wyszło. To wygląda oczywiście jak pokój. Tu mógł być pokój, na pewno był.
I ktoś tu sobie posiadówkę robił normalnie. Jakiś <laughs> posąg, że tak powiem. Ło. Stary portfel. Jak widać, tutaj mamy zdjęcia. O, to wygląda creepy. Zdjęcia. Być może stare zdjęcie tej rodziny, tak myślę. Duża rodzina widać. Czego naprawdę uczy Biblia? Tędy bym mógł wbić, ale było za dużo aut i musiałem się przedzierać właśnie przez te krzaczory. O, jakieś buty ktoś zapomniał. Aktualnie, jak to nagrywam, to nagrywam ostatni urbex dwa tygodnie temu. To dla mnie to dawno. I tam był naprawdę zadbany dom, który, jak to nagrywam, najprawdopodobniej, najprawdopodobniej już jest na kanale. Tutaj jeszcze jakieś coś. Będę patrzeć na szczegóły, bo nigdy nie patrzę. I zawsze można coś przegapić, jakaś karta. Pełno pajęczyn. Czyli dom być może długo już jest opuszczony. Tutaj też jakiś, powiedzmy, obraz. Kalendarz. dziewięćdziesiąty piąty. Wtedy mogło być opuszczone to. Teraz tutaj obczaimy. To wygląda na nowe. A czy jest? Nie wiem, nie wiem. Ale ktoś chyba chciał obcinać włosy. Coś mi nie wyszło. Jak widać, właśnie tam auta jeżdżą. Jakąś butelkę ktoś zostawił. Jakieś inne rzeczy. O, altacet. Altacet. To być może już ktoś nowy, nie wiadomo. Czyli w dziewięćdziesiątym piątym ta rodzina na pewno tu jeszcze była. Co, na co wskazuje tamto, co znaleźliśmy. Bo jak zwykle nie znam historii, tylko po artefaktach mogę się dowiedzieć. O, to już jest naprawdę stare. Tu już nic nie zobaczę, nie? O, dziecko, od dziecka na pewno to było. Ładne, ładne. Tutaj jest coś wycięte. Kartony, czyli ktoś chyba próbował się zbierać i nie dokończył, czy coś? Nie wiem, nie wiem. Tutaj gazeta, którą widziałem wcześniej, tylko Pominąłem ją. Jeszcze jakaś data. Czy tu jest data? Nie widzę daty, bo to nie taka zwykła gazeta, tylko bardziej ulotki. Tu coś jest. Ktoś sobie coś... Fy, ty, fy. Ktoś coś liczył chyba, nie wiem. Coś o Bielsku Białej. Krzyżówka. Jakieś tam rzeczy. Zostawię tak było. Ręce będzie trzeba umyć, bo nie wiadomo, co tu mogło siedzieć na tych wszystkich gazetach. Tu jest taka typowa gazeta. Tylko tu nic nie zobaczę. A tu być może zobaczę, patrzcie to. Patrzcie to. Tu jest gazeta. Czy tu coś będzie? Bo to jest zgięte jak nie wiem. O, mamy, mamy datę. Mamy datę dwa tysiące ósmy, trzeciego listopad. Czyli prawdopodobnie w dwa tysiące ósmym została opuszczona ta trzeciego listopada. Fajnie widzieć takie rzeczy. Jesteś w domu, gdzie jeszcze w dwa tysiące ósmym ktoś mieszkał. A teraz nie mieszka nikt. Albo mieszka ktoś inny. Weszliśmy tędy właśnie. O, tu mamy jeden talerz i też jakieś gazety. Ktoś lubił Kaufland. Ach, Kuba, śmieszek jesteś. Na urbexach. Uuu, uuu, tam zajrzymy. Ale to zaraz. No, klimatycznie. Tutaj jest jakieś ubrania, sterta ubrań. Ale ten fotel i ten robią robotę. To jest mocne. I ten stos śmieci. Znaczy śmieci jak śmieci, gazety i jakieś obrazki. Na przykład tu mamy jeden. Tu mamy jakieś religijne coś. Religijne obrazki. A tu być może znowu jakieś stare zdjęcie. Chociaż nie wiem. Jest coś z tyłu. Nie. No, krzesło rozpieprzone. Wow, ale ostro straciłem. KitKat. Ups. Patrzcie, KitKat. Tutaj jakieś różne rzeczy, buty ktoś zostawił.
Tak o się to prezentuje. Tu też to ładnie wygląda. Ale coś skrzypiało pode mną, ponieważ no coś nadepłem. No, okazało się, że gwóźdź mi się wbił do buta, <laughs> więc trzeba uważać. Bo różnie może się zdarzyć, bo tam był, było krzesło rozwalone i tam gwóźdź był. Dobra, przeczytam to. Tu pewnie coś o Biblii czy coś znowu. Oczywiście, że tak, jakieś obrazki. Ale to się trzyma, tak poczytać. Trochę by to zajęło. Religia fałszywa dzisiaj. Czy Jezusa Chrystusa po... posłał Bóg? No, trzyma się. Są... Jest to jakiś rocznik tej książki. Jak będzie, to fajnie, bo chcę wiedzieć. Wydanie na przykład. Bo tu nic nie widać. No jedynie tu coś jest. Pisze tu jakiś rocznik. Nie pisze. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty, ale nie wiem, nie wiem. Zamykamy. Tutaj propos tego właśnie. Tu miałem obczaić to. Co to jest? To tutaj mamy jakiś kredyt chyba ktoś wziął, nie wiem. Jeszcze to obczaimy. No to jest z jakiś papier z nie wiadomo czego w sumie, nie wiem. Dobra. Idziemy do góry. Obczaić, jak to ładnie będzie wyglądać. No. Uuu. Idziemy tam. No, kolejne klimatyczne miejsce. I bezdomny może tu spać.
O tym świadczy na przykład to. I to. I tu jest najbardziej zadbany pokój. Z tego co widzę. Także stąd się już wychodzimy stąd. O, obraz kolejny. Religijny. Zrobimy zdjęcie. Może dam na Instagrama. Na stories. Nie lubię nigdy wchodzić właśnie po takich schodach do góry. Ale ładnie to wygląda tak typowo jak w domu, takim starszym. Bo teraz te domy mają inne schody, takie nowe, fajne. Jakaś czapka wisi. Jakaś torebka. I tutaj wiszą ubrania. Pełno pajęczyn. Nie wiem, czy będziemy wchodzić do tej piwnicy, ponieważ same pajęczyny tam są. A ja pająka czy kleszcza z tego lasku nie chcę. Dużo pozostałości. dwa tysiące ósmy. I wtedy mogli opuścić ten dom. O, tu coś jest o czymś. Nie wiem, co to znaczy. O, tu mamy kalendarz w ogóle z dwa tysiące drugiego. A tam mamy gazetę z dwa tysiące ósmego. O co tu chodzi? Kalendarz z dwa tysiące drugiego i gazetka z ósmego. To możliwe, że w dwa tysiące drugim zostało opuszczone, a gazetkę ktoś sobie przyniósł ze sobą. Też może tak być. Jakieś owady czy coś? Totalnie owady jakieś. Czy tu? Wow. Oby to się nie zamknęło za mną. Czy ja chcę tam wchodzić? Tyle pajęczyn. O kurde. Chyba wolę nie ryzykować tyloma pajęczynami, chociaż to jest strome w ciul. Nie wiem, kto chciał taką piwnicę mieć. Jakie pajęczyny. Ja pierdolę. I tu przyszedłem do piwnicy. O kurde. Przyszedłem do piwnicy, żeby nic ciekawego nie znaleźć. Możliwe. Strasznie ciemno tu.
I mam schizy w sumie. Czy to dobrze, czy to źle, nie wiem. Ale tutaj od ok- okno jakieś. I teraz co tu jest? Tu, tu, co tu mamy? Nie wiem, co tu mamy, kibel. <laughs> Nie wiem, co to było. Ale wiem, że zwijamy się do góry. Czyli jednak weszliśmy do piwnicy. Wchodzi się lepiej. Tyle pojęci to jeszcze, żebym nie miał i jakiś inny gówien. Dobra, zamkniemy to. Myślę, że można iść, wychodzić już. Już dawno chciałem tu wbić. I w końcu wbiłem. Klimatyczny domek. Chyba wyjdę tędy. Ale już nie wiem. A tam jakieś auto. To wolę wyjść tędy, co wszedłem. Czyli przez las. Przez zadupie tak naprawdę. I tu mamy kurde ten. Tą stodołę, także ja byłem Jacob Urbex. I to był Urbex. I do następnego Urbexu. Jeżeli wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, dajcie komentarz na dole. I powoli lecimy po pięćset subskrypcji. Jak to nagrywam, jest blisko do czterystu pięćdziesięciu, ale gonimy do pięciuset, także nie przedłużając, ja byłem Jacob Urbex i do następnej wyprawy wraz, wraz ze mną. A ja zaraz zrobię sobie miniaturkę.